Witamy was bardzo serdecznie z tej strony ProKamilos i...
Michał?
E, tak, gramy dzisiaj w Call of Duty Modern Warfare trzy Multiplayer. E, on nagrywam na swoim kanale, ja nagrywam na swoim, że będą inaczej dwa ujęcia.
Będą dwie, pers dwie, dwa, dwie perspektywy, nie?
Tak właśnie.
Będą.
Tak, na, u niego na kanale i u mnie.
No.
Dobra, no to dajesz, bo ty jesteś hostem i...
Co? No ale co gramy? Deathmatchik, czy co? Czy strefa zrzutu?
No dawaj, de... No to...
To pierw deathmatchik, a potem strefę, nie? Bierzemy.
No dobra, dawaj.
No to jedziemy. Be- Będę lamił na, na deathmatchu, bo dawno nie grałem.
No ja grałem, ale ja mam zwaloną myszkę, bo tamta mi się popsuła.
A, wiesz, ja zawsze grałem na, na strefę zrzutu, teraz gram, nie? Bo mi się spodobało. Tam można ładnie punkty zdobyć i farmić tam, fajnie.
No ja tak samo właśnie, powiem ci, to jest fajne.
No.
O.
E, no ma mapki cienkie, kurczę.
Dzięki.
Batlog. Ach. O, jakiś Polak chyba widzę. Marek Baczyński. Baczyński, przepraszam.
Patrz.
Dobra, bierzmy falę.
<laughs> Przepraszamy tego użytkownika, jak nas nawet ogląda.
<laughs> Dobra, tu wziąłem falę, no fajnie, może być falem.
Zobaczymy, jak to będzie. Ja sobie ustawiłem czterdzieści klatek na sekundę.
No ja też.
Zobaczymy, jak to będzie nagrywać. Ale dobra. Ale dawno komentarzu nie było. Mm.
W ogóle jeśli powiem, że dawno...
Rozpocznij się mecz.
Ja ci powiem, że dawno w ogóle u siebie nagry... nie nagrywałem nic, więc...
O, ja tak samo ja byłem w Krakowie. Ja mia-, mogłem tam nagrywać, ale tam był X P, to wiesz, głosu z gry nie mogłem nagrywać.
Aha. <laughs> No to ładnie.
Nie, ale tam będzie format, może już jest format, nie? Ale to wiesz.
Aha, aha. No.
Ja dopiero tam może na wakacje pojadę, nie wiem. Bo ja się muszę z kumplami spotkać, potem z dziewczyną i takie te, nie?
Mhm.
Wiesz.
Czas, czas prywatny.
No, no, dla siebie. Ja kupuję sobie, będę się bawił, a jak to się mówi, A V G czy coś takiego, wiesz, o co chodzi.
No.
Z te,
A, A S G chyba, A S G? Coś?
no, no z takimi karabinami, wiesz.
No to A S G, no to na kulki.
No, no, ja właśnie sobie e, kupuję broń elektryczną M cztery.
Aha. A mój kolega ma M cztery.
No.
Pozdrawiamy cię, Demon.
<laughs> No, pozdrawiam. Um, a to by się już załadowało?
Dobra, ja tu wezmę sobie... O, dobra. Jedziemy.
Mi się jeszcze nie załadowało.
No, ja już gram.
No, oczekiwanie na graczy, dobra.
No troszeczkę mi ścina, ale można grać.
Dobra. Mam M cztery. Jesteś, siema! Siema! <laughs>
Dobra. Semtexa rzucę w razie co?
Wow, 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 tyły, tyły, plecy, plecy. A, a, dostałeś.
No ładnie się zaczęło.
A, ich zabito.
No trzech naraz. Uważaj, tam po mojej, po mojej prawej stronie wyszli.
Uhuhu, jaka rzeź.
To znaczy po lewej.
Po lewej.
No. Dobra.
Rzucam granata. A, tu koło zrobiło. Hm. Pokazuje mi, że mam dwadzieścia siedem klatek. trzydzieści, ale czterdzieści nic nie pisze, nie?
Mi pokazuje... O, żeż, ale dostałem.
Wow.
No mi pokazuje czterdzieści raz tak spada, nie? No co?
Może...
What the fuck?
Czekaj, włączę może sobie jakieś pierdoły, ale ładnie chodzi mi wszystko. No, teraz mam trzydzieści czterdzieści F P S ów pokazuje.
Nie.
A dobra, ja się tym nie będę przejmował. Wow, z kosy mnie pociągnął. Żal. Wow, ale lag. Jakiego laga miałem?
Sam sobie flesza rzuciłem pod nogi.
No, ja dostaję na razie w dupę, nie? Ale to dopiero początek, to wiesz, rozgre...
O.
rozgrzewam się powoli. Ale laga miał koleś. Bo takie lagi są. What the fuck? Co ja zrobiłem, ale to zlamiłem. Dawno w koda nie grałem, naprawdę. Znaczy grałem, ale nie tak jak ja chciałem. Żyga.
O, za, o, ale pięknie weszedł mi pod grenade'a.
Ja im plecy będę robił.
Zaraz wyjdzie, zaraz wyjdzie, nie, nie wyszedł. A tu wyjdzie, tu? Nie.
Idziemy domem.
O, pięknie.
I leżeć. Ładna kosa.
Dobra, coś odblokowałem, jakiś specjal. Coś B S P chyba? Nie. A nie wiem, nieważne. Ale fajne to jest, przydatne.
No i w plecy, no na pewno. Dziękuję ci bardzo.
Ale mi tu ładnie wyszli, dwóch na jednego. Pięknie. Takie akcje lubię.
Skąpię się tutaj.
Ja też się skampię. Trafię?
Koleś mnie nie celnął, czy co? Tak ładnie się ustawiłem, a on mnie nie zauważył. Wow, wystawiłem mu się jak pies. Ale coś mam z myszką. Co jest z myszką? Chuj z nią.
Sorry, że nie gadam, ale jestem skupiony.
No.
<laughs> O, ale mnie wziął, o.
Dostaję w dupę.
dziesięć siedem, no może być.
No, dziękuję ci, snajperze, że mnie zabiłeś, dziękuję ci. No zjebaną myszkę mam naprawdę. Jutro sobie kupuję nową, albo jeszcze dzisiaj. Jestem wkurwiony. Jak coś to, prze...
Nie przeklinaj.
Jak coś to przepraszam, że przeklinam, ale no...
No. To będę musiał wycinać to.
<laughs> A to nie wycinam. No kurza stopa. A weźmiemy sobie moją.
No, o fuck, szybko, szybko.
Wow, flashem dostałem.
O, dobrze, zabiłem go, zabiłem go.
Flashem dostałem.
Dalej, dalej, dalej.
Kurczę, dostałem.
Dobra. No, nienawidzę snajperów. Po prostu tak są ci snajperzy denerwujący, że masakra.
O. Ja jakoś się nie mogę popisać w grze. Nie, przez tą myszkę. Wina myszki.
Złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy.
O, jest, zabiłem kolesia, dobra.
Co za kamperska szmata. No, o, jeszcze, jeszcze bym go nie zabił, nie?
O, wezmę kolesia.
To jakbym go nie zabił, to bym ale lał.
Wow, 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 działko, działko! Ty, jeszcze mnie nie zabiło.
O fuck! Działko.
Uważaj, tu jest działko, ty, czy ten e, karabinek.
O, zabiłem co kogoś. Jak tu wyjść, jak tu wyjść? Tu jest, a tu jest. Tu jest.
Aj, zabiłem. Znaczy, zabił mnie, kurczę. U A V rzuciłem.
O, Ghost Hunter jest dobry.
No i sobie flesze rzuciłem, ładnie. Nie. Oślepłem. Oślep.
Dalej, posuń się, no posuń się dalej, no. O, kogoś z asy o, asysta, pięknie.
Dwóch z kosy, ładnie, ty.
O, ładnie, ładnie.
Ale nawet mnie nie zauważyli, ale dobra, nie. No jak mi zlagowało grę, no nie. Potrenuję, muszę sobie trochę potrenować.
No, co za... Ale będzie na tym będę lamił.
Aby dzisiaj kafejka internetowa była otwarta, to bym sobie kupił myszkę tą, co ja miałem wcześniej.
Ale no dzisiaj jest niedziela, nie?
No jakby nie było widać.
No ale Media Expert jest otwarty u mnie. A tylko tam nie wiem do której. Jakbym, nie no już może już jest zamknięte, bo trzynasta i tam nie wiem do której jest sklep otwarty, wiesz.
Aha, no, no, no. Ten, ten taki gracz Ghost Hunter mnie denerwuje.
No.
On jest z Polski, ale mnie denerwuje. Co chwilę mnie zabija.
On ma cheaty, na pewno.
Nie, cheatów nie ma.
<laughs> Ale dostaję w dupę. Ale dostałem ja. Ładnie.
No, pięknie zabiłeś kogoś chyba.
No, to ja, to ja. Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
<laughs> Starałem się.
Gdzie on tu jest? Gdzieś go widzę. No, ładnie, przyczaił się na mnie, pewnie. O nie, o nie, predat.
Łodo.
Dobra.
Aj ty, koleś mi już mia miał zabić, nie? <laughs> Ja już gdzie...
O, ładne staty, ładne na live'ie.
No. Tum, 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 tum.
Fuck yeah. Pięknie. No to jeszcze jeden meczyk zagramy, czy jak? Teraz strefę zrzutu?
No dawaj.
Dobra.
Bierzemy strefa rzutu.
Chyba że będzie jakaś fajna mapka, teraz to jeszcze deathmatchika zagramy. O, coś odblokowałem, jakiś P P dziewięćdziesiąt czerwony i termiczny do P P dziewięćdziesiąt.
No ale dostałem jakieś pierdoły do broni.
A, to, to gramy strefę zrzutu, czy deathmatchik jeszcze? To chodź jeszcze, ja, to deathmatchik jeszcze zagram na, na tej mapce dom i...
A, da. Ostatni, nie.
No.
Tylko poczekaj, tylko ja sobie jeszcze coś tam z klasą zrobię.
A też bym musiał coś tu. Ten padlinożerca... A, chyba zmienię sobie
O, tłumik.
odrzut.
O.
O i tłumiczek, no i to lubię. O, czerwony, mój ulubiony kolor.
Ale nie, ta broń może być.
O, odblokowałem, mam Golda, Skara, pochwalę się.
Dobra.
Aha.
Arkaden. Arkaden jest trudną mapą, naprawdę.
No nie, bierzemy domy, dom.
No wiem, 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 aż wziąłem domek.
No to fajne, okej.
Dobra. Może nie będę lamił. <laughs>
Okay. <laughs> No chociaż na pierwszy raz od miesiąca deathmatchik to ładnie poszedł mi. Nie wiem jak u ciebie, ale u mnie dobrze.
No u mnie jest, ja, ja bym miał lepsze staty, nawet bym pierwszy był, ale powiem ci tak, jakby nie myszka, jakby nie myszka. Tak, to wszystko spoko, ale muszę coś z nią zrobić, albo nie wiem.
No, no.
Albo ta gumeczka, co jest tego. To są te trzy gumki, nie? Ale <laughs> tylko nie to, o co, o co ci chodzi, nie? Tylko wiesz, o co chodzi.
I on...
Mi on, nie, no właśnie nie wiem, o co chodzi.
No te gumeczki, co są jak, co, jak...
<laughs> Nie mam pojęcia, jakieś coś trzy, coś.
No te cztery gumki takie, no nie wiem, yy, co się ślizga, wiesz, że myszka się tak ślizgasz ładnie, nie?
Aha, od myszki, no to mów, że od myszki, a.
No od myszki, nie? No i właśnie jednej nie mam, bo mi się gdzieś wyrwała się, nie?
<laughs> Aha.
I właśnie chyba przez to mam takie yy, zwalone staty. Dobra, M...
Dobra, no to jedziemy.
U, to no już dostałem! Skurwysyn w samochodzie, pod samochodem to jest. Ja myślałem. Ohoho! Ładnie, ty.
Ach, pięknie weszedł mi.
Kurwa, tyły. Co to miało być? Co to miało być? What the fucking...
No ja nie mam pytań.
Żal, dostaję na razie w dupę.
No co za, no.
No, widziałeś ty to?
No niestety. No ciekawe jakim cudem.
No, dostaję... Ja dostaję cały czas od jakiegoś typa.
No ja też.
No i już plec.
Ale lagi, nie?
Po prostu zajebisty host, nie? Gratulujemy temu kolesiowi, co miał hosta. No i...
To chyba ja bym hosta.
Nie.
Dobra. O, już mnie z Predatorka zjechał. No, pięknie.
Ja w dupę dostałem.
Uff. Trzeba coś wygrać, coś, coś, coś ubić trzeba.
Dobra, dostał. Przy kampie. Uważaj, tyły, tyły, plecy, plecy.
Kurde.
Kurde, to... Dobra, biorę M cztery i zjadę ich, na pewno.
Dobra, zabiłem, zapłata.
Zapłata i szmata. <laughs> No jaki...
No kur...
Masz też, te, masz też takie ściny, jak na przykład celujesz do przeciwnika i nie możesz go potem zabić, tak myszka ci się blokuje?
No dokładnie, mam to samo.
No też to miałem, wkurwiające to jest naprawdę, to jest takie, że... Szkoda słów. O, jednego zabiłem, znaczy drugiego zabiłem, ładnie.
Kurwa, co za kamperzy.
No.
Fuck you, kamperzy.
Fuck you, kamperzy.
Fuck you. <laughs> No na pewno, tak, tak, no. Ładnie mnie.
A, zabiłem go pięknie.
Plecy dostał.
A nie, zabiłem, jak, jak, head, jak dostałem, jak dostałem heada? A czyli dostał, jak leżałem, byłem zabity.
Nie wiem.
Jakim, jakim cudem?
To już nie wiem, tego ci nie powiem, nie sam nie wiem. O, dostał z granata, nie? <laughs> Ładnie.
No, ode mnie też dostał z granata i dostał heada.
Ach.
Ty, no nie, no ja całą serię do kolesia piknąłem i tego. I nie zabiłem go, no czaisz, a ja w głowę celowałem.
Kuś. Chyba mamy opóźnienie jakieś parę sekundowe.
Mm. Już?
No szybko bardzo. O Boże, porażka.
O.
dziewięć dwanaście.
Dobra, no to chyba kończymy, nie?
No to jak chcesz, możemy jeszcze jednego meczyk zagrać jak chcesz, jak chcesz.
No to potem. Możemy.
No to dobra, no to co, kończymy, nie?
Dobra.
Na dzisiaj, no.
No. No to się żegnamy z wami.
No to...
Z tej strony był PROKamilos i...
No na razie. No i Michał.
No to na razie, do zobaczenia. Narka.
Pa, pa.